Cześć. Dobromir Sośnierz w wywiadzie po wyborach oznajmił, że jedna z przyczyn klęski Konfederacji, albo niepowodzenia Konfederacji, to fakt, że na listach znaleźli się ludzie niezweryfikowani, których raczył określić Pokemonami. I trzeba przyznać, że coś w tym jest, zwłaszcza że płaskoziemcy <laughs> to nie jest grupa, która budzi jakieś szczególne zaufanie wśród obywateli. Ale jednym z takich Pokemonów, który, jak się później okazało, nie dostał się do Sejmu, jednym z takich Pokemonów okazał się być niestety, ale sam Dobromir Sośnierz. I wcale nie mam na myśli tego wywiadu, w którym został zapytany o to, czy należy sprzedawać albo produkować psie mięso. Jest to może niefajne, ale niefajne jest również jedzenie ślimaków i żabich łódek. Ale mam na myśli sytuację, która miała miejsce wcześniej.